Witamy w najnowszym przeglądzie gazetki Biedronka, ważnej od jutra, 31 października 2025 roku. To wyjątkowa edycja przygotowana specjalnie z myślą o Wszystkich Świętych, dlatego w tym tygodniu w gazetce znajdziesz mnóstwo propozycji, które pomogą Ci przygotować się do tego spokojnego i refleksyjnego czasu. Zanim jednak zaczniemy przegląd, pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał i włączyć powiadomienia. Dzięki temu zawsze jako pierwszy dowiesz się o nowych gazetkach i nadchodzących promocjach w Biedronce. W tym wydaniu znajdziesz między innymi szeroki wybór zniczy, lampionów i kwiatów idealnych na groby bliskich. To produkty, które cieszą się dużym zainteresowaniem o tej porze roku, więc warto zrobić zakupy wcześniej, zanim nadejdzie weekend. Poza asortymentem świątecznym Biedronka przygotowała również bogaty wybór świeżych produktów spożywczych, pieczywo, owoce, warzywa, a także produkty na ciepłe domowe obiady. Warto zwrócić uwagę na oferty tygodnia, które pozwolą Ci połączyć oszczędność z jakością. W gazetce nie brakuje też produktów idealnych do przygotowania rodzinnych posiłków. Makarony, przyprawy, mięsa, nabiał i wszystko, co potrzebne, by stworzyć coś pysznego na wspólny świąteczny stół. W kolejnych stronach znajdziesz także dział z produktami dla domu, środki czystości, kosmetyki, akcesoria kuchenne, a nawet drobne dekoracje sezonowe. To idealny moment, by uzupełnić zapasy i przygotować dom na dłuższy weekend. Warto pamiętać, że w sobotę sklepy Biedronka będą zamknięte, dlatego najlepiej zaplanować zakupy z wyprzedzeniem, zwłaszcza jeśli potrzebujesz świeżych produktów na świąteczne dni. Gazetka prezentuje również ciekawe inspiracje na szybkie posiłki i pomysły na przekąski dla całej rodziny. W ostatnich stronach znajdziesz dział z artykułami tematycznymi, gdzie tradycja spotyka się z nowoczesnością, od klasycznych wypieków po nowoczesne produkty sezonowe.